Słowa Ewangelii według świętego Marka. Król Herod posłyszał o Jezusie, gdyż jego imię nabrało rozgłosu i mówił: Jan Chrzciciel powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze działają w nim. Inni zaś mówili: to jest Eliasz. Jeszcze inni utrzymywali, że to prorok, jak jeden z dawnych proroków. Herod, słysząc to, mawiał: to Jan, którego ściąć kazałem, zmartwychwstał. Ten bowiem Herod kazał pochwycić Jana i związanego trzymał w więzieniu z powodu Herodiady, żony brata swego, Filipa, którą wziął za żonę. Jan bowiem napominał Heroda: nie wolno ci mieć żony twego brata. A Herodiada zawzięła się na niego i chciała go zgładzić, lecz nie mogła. Herod bowiem czuł lęk przed Janem, widząc, że jest mężem prawym i świętym, i brał go w obronę. Ilekroć go posłyszał, odczuwał duży niepokój, a jednak chętnie go słuchał. Otóż chwila sposobna nadeszła, kiedy Herod w dzień swoich urodzin wyprawił ucztę swym dostojnikom, dowódcom wojskowym i osobistościom w Galilei. Gdy córka tej Herodiady weszła i tańczyła, spodobała się Herodowi i współbiesiadnikom. Król rzekł do dziewczyny: proś mnie, o co chcesz, a dam ci. Nawet jej przysiągł: dam ci, o co tylko poprosisz, nawet połowę mojego królestwa. Ona wyszła i zapytała swą matkę: o co mam prosić? Ta odpowiedziała: o głowę Jana Chrzciciela. Natychmiast podeszła z pośpiechem do króla i poprosiła: chcę, żebyś mi zaraz dał na misie głowę Jana Chrzciciela. A król bardzo się zasmucił, ale przez wzgląd na przysięgę i na biesiadników nie chciał jej odmówić. Zaraz też król posłał kata i polecił przynieść głowę Jana. Ten poszedł, ściął go w więzieniu i przyniósł głowę jego na misie. Dał ją dziewczynie, a dziewczyna dała swej matce. Uczniowie Jana, dowiedziawszy się o tym, przyszli, zabrali jego ciało i złożyli je w grobie.
Pan Bóg nam daje kolejny dzień. Dzisiaj przeżywamy piątek, dzień śmierci naszego Pana Jezusa Chrystusa i słyszymy słowa z Ewangelii, które wydają się bardzo trudne do zrozumienia, ponieważ jaki ma sens śmierć świętego Jana Chrzciciela? Z powodu jakiegoś głupiego tańca święty Jan Chrzciciel traci życie. Ale, o czym mówi zresztą kardynał Grzegorz Ryś w książce Klucz do Ewangelii według świętego Marka, tą Ewangelię należy rozumieć w kontekście, to znaczy w kontekście życia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jaki jest kontekst życia naszego Pana? Kontekst życia naszego Pana jest oddanie życia, swojego życia za kogo? Za mnie i za ciebie. Jeżeli nie uchwycimy kontekstu oddawania codziennego swojego życia, tak jak czynił to nasz Zbawiciel, to nie zrozumiemy śmierci Jana Chrzciciela i będziemy myśleli, że przez głupi taniec traci życie. I jest jeszcze drugi kontekst, równie ważny.
Otóż święty Marek opisuje śmierć Jana Chrzciciela pomiędzy pewnym wydarzeniem. Wczoraj słyszeliśmy, jak Pan Jezus wysyła apostołów na głoszenie Ewangelii. I teraz, zaraz po opisie śmierci Jana Chrzciciela, oni będą wracali, będą pełni entuzjazmu, pełni owoców przynoszonej ewangelizacji. Jest pytanie, co spowodowało, że ta ewangelizacja przyniosła owoce. Otóż to, co przyniosło owoce, to właśnie wynik męczeńskiej śmierci Jana Chrzciciela. I w to bardzo mocno wierzył Kościół pierwotny, dlatego z taką wielką miłością i czcią otaczał męczenników. Daje, że są pewne sytuacje, które nie mają żadnego sensu. Ja sam przeżyłem pewną sytuację w swoim życiu, kiedy siedziałem w konfesjonale i słyszałem, jak jeden z księży mówił kazanie. Tak nieskładnie, tak yy, trudno, niezrozumiale, przynajmniej dla mnie. I sobie tak pomyślałem, kończ chłopie to kazanie, kończ tą homilię, już czas. I nagle w czasie tego, kiedy on jeszcze mówił, przyszedł do mnie człowiek, który poprosił o spowiedź po bardzo wielu latach. Na pytanie, co Pana skłoniło do tego, aby dzisiaj się wyspowiadać, powiedział, to kazanie, które teraz ten ksiądz mówi. I wtedy ja zapadłem się w konfesjonał i próbując pokornie iść za drogą Pana, wysłuchałem jego spowiedzi. Bracia, nie możemy wątpić w działalność Słowa Bożego, nawet kiedy nam się wydaje, że ono nie przynosi owocu. Owoc przynosi, przelewa się krew męczenników. Wspominam dzisiaj tych męczenników z kościoła koptyjskiego, dwudziestu jeden mężczyzn, którzy wyjechali do pracy zarobkowej i tam zostali porwani i zamordowani, ponieważ nie chcieli się wyrzec Chrystusa. Między innymi ich krew oraz wielu innych jest zasiewem życia zgodnie z Ewangelią, jest zasiewem owoców ewangelizacji. Tylko jest pytanie dzisiaj, czy my chcemy z tego skorzystać, głosząc dobrą nowinę, przyzywając stawiennictwa męczennika świętego Jana Chrzciciela, patrząc na jego życie, które jest życiem w kontekście życia naszego Pana oraz owoców ewangelizacji, prośmy, aby Pan nas posyłał, abyśmy nie wątpili w codzienność głoszenia słowa i abyśmy sami doświadczali na swojej skórze tajemniczych skutków łaski Pana, który przynosi zbawienie, nadzieję, wyzwolenie. Niech dobry Bóg nam dzisiaj błogosławi.